Witam bardzo serdecznie. Nazywam się Szymon Konieczny. Interesuję się historią, a w szczególności historią ziemi lwóweckiej. Postanowiłem przygotować dla Was program. Postaram się przybliżyć historię naszej małej ojczyzny, a także ludzi, którzy ją zamieszkiwali. Dlatego nie bez przyczyny pierwszy odcinek serii nazywać się będzie Lwówecka Aleja Zasłużonych. Obecnie znajduje się na cmentarzu Świętego Krzyża. Warto także dodać, iż jest to jedyna czynna nekropolia we Lwówku. Choć na przestrzeni dziejów miejsc grzebalnych w samym mieście było kilka. Cmentarz ten pełni swoją funkcję już od siedemnastego wieku. W centralnym miejscu cmentarza znajduje się Kościół Świętego Krzyża. Budowla ta została wzniesiona na podstawie krzyża greckiego. Jest przedstawicielem rzadkiego stylu architektonicznego, to jest zimnego baroku. Powstała w okolicach tysiąc siedemset osiemdziesiątego roku z inicjatywy Jadwigi z Pawłowskich Łąckiej, a projekt należy najprawdopodobniej do znanego architekta Antoniego Höhnego. Najliczniejszą grupę zasłużonych pochowanych na tym cmentarzu stanowią powstańcy wielkopolscy z tysiąc dziewięćset osiemnastego dziewiętnastego roku. Obok mnie znajduje się pomnik powstańców, którzy w trakcie działań wojennych stracili swoje życie. Są wśród nich Franciszek Michalski, Jan Spychała, Michał Brauer, Władysław Gularek i Andrzej Lorenz. Brakuje jednak pierwszego powstańca ze Lwówka, który stracił swoje życie w walce, a mianowicie Stefana Wittmana, który został pochowany w, na cmentarzu w Międzyrzeczu.
Wspominając lwóweckich zasłużonych, nie wolno zapomnieć o weteranach pierwszej wojny światowej. Walczyli jako żołnierze niemieckiej armii cesarskiej na wszystkich europejskich frontach. W czasie tej wojny poległo i zmarło z ran ponad dwieście pięćdziesiąt osób, zarówno Polaków, jak i Niemców. Druga wojna światowa to kolejny konflikt, w którym uczestniczyli mieszkańcy Lwówka i okolic. W trakcie kampanii wrześniowej zginęli między innymi Witold Koliński i Piotr Rzekowicz. Obaj ponieśli śmierć w trakcie tak zwanej bitwy nad Bzurą. Na lwóweckim cmentarzu znajduje się także grób bohatera, który uratował kilka osób na drodze do Zębowa, sam ponosząc śmierć. Nazywał się Teodor Mizera i pochodził ze Świechocin. Czas okupacji to szczególnie okrutny okres dla lwóweckich zasłużonych. Ofiarę swojego życia w niemieckich obozach śmierci złożyli między innymi ksiądz proboszcz Włodzimierz Laskowski, którego zamęczono w Gusen, a także Jan Mroczkiewicz i Stanisław Maj, którzy stracili swe życie w obozie w Dachau. Z oświęcimskiego piekła nie wrócił także Leon Formaniak. Na tym cmentarzu pochowany został także przedstawiciel Samodzielnej Brygady Karpackiej generała Stanisława Kopańskiego, który walczył między innymi pod Tobrukiem i El Gazalą, a był nim przedwojenny bankier, działacz Stronnictwa Narodowego i wiceburmistrz Lwówka Franciszek Mroczyński. W czasie okupacji niemieckiej rozpoczęła swoją działalność grupa konspiratorów, której założycielem był porucznik Wojska Polskiego Ignacy Hulka. Wielu jej członków po aresztowaniach w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku zginęło w obozach i więzieniach hitlerowskich. Tak zginął między innymi Stanisław Forecki, powstaniec wielkopolski i przedwojenny pracownik lwóweckiego magistratu, który między innymi wystawiał Polakom fałszywe dokumenty. Do tej grupy należeli między innymi doktor Zbigniew Świtalski, Józef Penc, Jan Mela, Stefan Owczarczak, Leon Jankowski, Bruno Meinhold, Stanisław Orpel czy Maria Gapińska.
Na tym cmentarzu leży także powstaniec warszawski Marian Krzyżański. Walczył on w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku na warszawskim Mokotowie w ramach pułku Baszta. Całkiem niedawno, bo w dwa tysiące piątym roku zmarł Walenty Pupka, który był więźniem Oświęcimia. W obozie spędził półtora roku, a także pracował jako niewolnik w niemieckich fabrykach. Na wyjątkową pamięć zasługują lwóweccy kawalerowie Orderu Virtuti Militari. Pamiętać należy, że posiadacze tego odznaczenia musieli wykazać się niebywałym męstwem na polu walki. Na lwóweckim cmentarzu znajdują się groby następujących bohaterów: Stanisława Fabiana, Lecha Mroczkiewicza i Franciszka Głowacza. Nie można zapomnieć o Karolu Mroczkiewiczu. Był on lwóweckim społecznikiem, nauczycielem, a także rolnikiem. Swą działalność prowadził w drugiej połowie dziewiętnastego wieku podczas zaboru pruskiego. Niezłomny i pracowity zasłużył na wieczną pamięć mieszkańców Lwówka. Mówiąc o zasłużonych, należy pamiętać również o lekarzach, w tym przede wszystkim o doktorze Zbigniewie Świtalskim, który zapamiętany został jako wybitny i oddany ludziom lekarz. Cmentarz ten kryje także postaci urodzonych lub związanych ze Lwówkiem sportowców. Wśród nich znaleźć możemy całą plejadę założycieli i działaczy Towarzystwa Gimnastycznego Sokół, a także Lwóweckiego Klubu Tenisowego czy klubów piłkarskich. Warto przypomnieć postaci małżeństwa tenisistów Adama i Zofii Möhlenbrock, piłkarzy, w tym Mariana Gorzelańczyka, bożyszcze lwóweckich kibiców piłkarskich z lat sześćdziesiątych i ostatnio zmarłego, zasłużonego piłkarza i działacza Pogoni Lwówek Michała Mroczkiewicza. Ciekawostkę stanowi fakt, iż pochowany został tutaj niedawno sternik wioślarski, olimpijczyk z igrzysk w Montrealu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku Włodzimierz Chmielewski. Lwóweckiej społeczności służyli także liczni duchowni. Ich szczątki pochowane są w grobach zlokalizowanych wokół kościoła Świętego Krzyża. I są to między innymi ksiądz Jan Hebanowski, którego Prusacy wielokrotnie karali za używanie języka polskiego, a w aktach opisywano go jako fanatycznego Polaka.
Wielu obecnych mieszkańców Lwówka wspomina takich kapłanów jak ksiądz Stanisław Kasprzak czy przedostatni proboszcz lwóweckiej parafii ksiądz Adam Radomski. Na tym cmentarzu znajduje się o wiele więcej zasłużonych osób w różnych dziedzinach. Jednak nie starczyłoby nam dnia i nocy, aby wszystkich wymienić. Wszystkim osobom, zwłaszcza niewymienionym, cześć ich pamięci.